Za chwilę ekonomia. I część druga punktu widzenia Jankowskiego. Na początek dwie ciekawochy. Jedna za Łukaszem Zboralskim. Oto niebawem wejdzie w życie dyrektywa unijna, według której nie będzie już cwaniakowania pod tytułem, że jechałem samochodem i był mandat na fotoradarze, a potem udawałem cwaniaka i nie płaciłem. Mówiłem, że to nie ja prowadziłem. Teraz właściciel będzie płacić. Koniec, kropka. I druga rzecz, drodzy Państwo, o tym wczoraj mówiłem, jest dyrektywa unijna do zrealizowania w Polsce do dwudziestego szóstego roku, polegająca na tym, że pracownik będzie miał prawo znać stawki obowiązujące na podobnych stanowiskach w jego zakładzie pracy. O tym wczoraj już mówiłem. Pani Monika do mnie napisała: panie redaktorze, u mnie w szkole prywatnej ostatnio bardzo mocno spadła motywacja, kiedy dowiedzieliśmy się, jakie są nierówne zarobki między nami. Oczywiście nikt nie chce niesprawiedliwości, ale lepiej było nie wiedzieć. No właśnie, dobra dyrektywa czy niedobra? Za chwilę o tym będziemy rozmawiali. Nasi goście to pan Adam Abramowicz, prezes Rady Przedsiębiorców. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pan doktor Andrzej Sadowski, prezydent Centrum imienia Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Pan Abramowicz, dobra dyrektywa, żebym ja na przykład poszedł do szefa i zapytał się, a ile zarabia na przykład Rymanowski albo ile zarabia Fijołek?
No trzeba się zapytać, po co ta dyrektywa i komu ona jest potrzebna? Bo tak można byłoby się wydawać, że pracownikom potrzebna, tak? Bo którzy się starają o pracę, a potem ją otrzymują. Ale ja nie wiem, czy tak wszyscy będą szczęśliwi, kiedy żona, teściowa, kochanka czy inna osoba dowie się, ile to ten facet zarabia, albo odwrotnie, ile zarabia kobieta. Więc no jednak powinniśmy mieć...
A to nie o to chodzi, panie Adamie.
No nie, no nie o to chodzi. Nie, ja tylko pokazuję, że to wcale nie jest tak pięknie ze strony pracowników. Poza tym, tak jak tutaj pan przeczytał, motywacja może mocno spaść. Więc y, zostawmy pracowników, przejdźmy teraz do pracodawców. Czy potrzebna jest pracodawcom? No zupełnie do niczego niepotrzebna. Będziemy składali jakieś sprawozdania, czyli y, mamy deregulować, a więc nam z, znowu zregulują. Y, mam nadzieję, że jeżeli się to wprowadzi, bo y, komisja od nas tego wymaga, to przynajmniej dwie inne y, regulacje zostaną w, w to miejsce y, zabrane. No i jeszcze jedna sprawa jest, no jeżeli przedsiębiorca nie zechce pokazać tego poziomu, no to pokaże poziom podstawowy, a potem napisze, że reszta to jest nagroda i premia. Więc też to jest askuteczne, askuteczne.
Wy to macie te metody, żeby obejść od tyłu, z góry i tak dalej.
To jest całkowicie askuteczne. Więc pracownikom niekoniecznie potrzebne, żeby sąsiad wiedział, ile on zarabia. No może nie chce, tak, bo sobie wygoogluje.
Ale to nie o sąsiada chodzi, chodzi o w ramach zakładu pracy. Jestem na tym samym stanowisku, przykręcam tę śrubkę, on przykręca tę śrubkę, ja mam dziesięć, on ma dwadzieścia, o to chodzi.
Bo jeden przykręca śrubkę bardziej efektywnie i no, no tak, no tak, no inaczej się nie odbywa to w zakładzie pracy, tylko się płaci za lepszą pracę.
Nie. Dobra. Za chwilę o tym porozmawiamy. Teraz opinia pana Sadowskiego. Dobra dyrektywa?
Bez sensu. A to z tego względu, że akurat miałem przyjemność wysłuchać pani prezes z oddziału dużej międzynarodowej korporacji, która to wprowadziła już w zeszłym roku i powiedziała, że to bardzo zaszkodziło w rekrutowaniu pracowników ponad przeciętnymi kwalifikacjami na dane stanowisko. Bo chciała zatrudnić na standardowe stanowisko tylko osobę, która miała specjalne jeszcze dodatkowe kwalifikacje i zgodnie z tą dyrektywą musiałaby zapłacić maksymalną w ramach tej kategorii stanowiska stawkę, a chciała zapłacić dwa razy więcej niż przewidywała jeszcze nie wdrożona oficjalnie dyrektywa.
Gdzie tacy pracodawcy są?
No, są, bo zależało akurat na konkretnym pracowniku i to się okazuje, że to jest dyrektywa, która bardzo mocno, te już regulaminy, które były dostosowane do tej dyrektywy, bardzo mocno eliminują nadzwyczaj utalentowanych pracowników, którzy akurat właśnie mają dodatkowe kwalifikacje, więcej są zaangażowani. Ale był taki przykład amerykańskiej firmy, gdzie jeden z młodych milionerów amerykańskich postanowił w swojej firmie zrobić nie tylko pełną jawność wynagrodzeń, ale na wszystkich stanowiskach takie same kwoty poprzyznawać za pracę, niezależnie od zaangażowania, czyli zniesiono ocenę pracy, czy ktoś bardziej, czy mniej pracuje, a prowadzono ten sam, to samo wynagrodzenie. Firma po kilku miesiącach, a była to dosyć duża amerykańska technologiczna firma, zbankrutowała, bo ludzie stwierdzili, że skoro dostajemy wszyscy tyle samo na tych stanowiskach, a nie ma też dodatkowych motywacji, żeby pracować więcej, to nikt się, wszyscy przestali się wysilać i firma zbankrutowała.
Czy się stoi, czy się leży? Dobrze, do pana Abramowicza wracamy.
Tak, to jest właśnie ta zasada.
Drodzy Państwo, mi też urawniłowka nie jest wcale bliska i jest mi do tych argumentów dosyć blisko, ale, ale, ale do pana przedsiębiorcy, pana Abramowicza. Ludzie mi się skarżą na takie rzeczy oto. Po pierwsze, ja pracuję w firmie dwadzieścia trzydzieści lat i zarabiam praktycznie cały czas ta sama awanse i podwyżki mnie omijają. Przychodzą nowi i szef preferuje nowych, bo młodych i oni dostają te awanse, podwyżki i tak dalej. Ci, którzy przepracowali w firmie dwadzieścia trzydzieści lat, są źle widziani. Druga rzecz, ludzie pięćdziesiąt plus nie mogą znaleźć w Polsce roboty. Przekwalifikowują się i nie mogą w Polsce znaleźć roboty. Często jest z tym trudno.
To jest też efekt polityki rządu, która ta polityka co roku nam podnosi płacę minimalną. W związku z tym cała, cały budżet na płacę jest spłaszczany. No, rozmawialiśmy na ten temat u pana redaktora.
Tak, lepiej, żeby będziesz zarabiał dwa tysiące, będziesz miał lepiej.
Był mi... Nie! <laughs> Nie, był milion zarabiających najniższe wynagrodzenie pięć lat temu, dzisiaj trzy miliony zarabia najniższe wynagrodzenie, no bo przecież Pieniądze nie biorą się z nieba, tylko z tego, co się wypracuje. Dlatego jest widoczne spłaszczenie płac. To jest jeden element. Drugi element, no, żaden przedsiębiorca nie będzie płacił mniej komuś, kto jest lepszy u niego w firmie. No to jest w ogóle polityka zabójcza. To jak, wiek tutaj nie ma nic do rzeczy, płeć nie ma nic do rzeczy. To jest kwestia...
To skąd się wzięła ta luka płacowa, jeżeli chodzi o płeć na przykład, jak nie ma nic do rzeczy?
No, gdyby, gdyby tak było, że płeć jest jakimś motywacją, tak, że płacimy mniej kobietom, to by w firmach pracowały same kobiety. Bo byśmy się jako przedsiębiorcy powiedzieli, no dobra, możemy im mniej płacić, no to nie, no jaka demagogia, no tak to wygląda.
Demagogia, demagogia, demagogia.
Więc to, że ktoś, kto ma wiek już prawie pod emeryturę, może mieć problem z uzyskaniem nowej pracy, to jest też, to są też przepisy. No bo go zaraz ochrona przecież złapie emerytalna, no więc przedsiębiorca tak myśli, no jak już będzie pod ochroną, to może na przykład stracić chęć do pracy, a ja go będę musiał utrzymywać do tych
Co jest powszechne?
Ale to jest, antylu, to jest antyludzkie, co pan mówi w tej chwili.
sześćdziesięciu. Dlaczego?
Nie, to jest takie, taki jest
Nie.
Niech rząd przestanie nam y, robić te regulacje, to wtedy rynek będzie normalnie
system, że nie, nie, przepraszam bardzo.
Ale wie pan co, z tego co pan mówi, to wynika coś takiego, to wynika coś takiego.
działał. Dlaczego antyludzkie?
No ta minimalna pensja, teraz jest w tej chwili cztery tysiące sześćset brutto. No to jak byłoby jeszcze mniej, to byłoby super. Ochrona, w ogóle regulacja straszna, bo patrzcie, bo sześćdziesięciolatka wezmą pod ochronę, no. To co pan darwinizm chce wprowadzić?
Nie, ale panie redaktorze, no nie opowiadajmy takich rzeczy, że to jest jakikolwiek darwinizm.
Zdobycz cywilizacyjna.
Nie tylko.
<laughs> No tak, no to mamy tą zdobycz.
Im bardziej rząd oficjalnie chce kogoś chronić, tym bardziej szkodzi danej grupie zawodowej, a w tym wypadku wiekowej. Bo proszę zobaczyć, co się stało, kiedy rząd zapowiedział wprowadzenie takich przepisów. Natychmiast firmy zaczęły masowo zwalniać osoby, które zbliżały się do wieku tak zwanego ochronnego. I dzisiaj mamy, zresztą to badania to wykazują, że osoby, które właśnie już wchodzą w wiek ochronny i nie są do zwolnienia, mają zaskakujący spadek efektywności zawodowej, bo de facto są nie do ruszenia. To tak samo jak we Francji na przykład wprowadzono nie tak dawno przepisy, że nawet osoba po spożyciu alkoholu, przyłapana na piciu alkoholu w pracy, nie może być dyscyplinarnie zwolniona przez pracodawcę. I się okazało, że pracodawca musi ją najpierw ostrzec, zapłacić za jej kurację odwykową, a dopiero jak po tej kuracji nadal będzie piła w zakładzie, to ewentualnie dopiero może ją zwalniać. Tego typu przepisy prowadzą do jawnych patologii.
Ale panowie, pamiętajcie, że ten przepis ochronny wprowadzono wtedy, kiedy było masowe bezrobocie i wyrzucano ludzi.
Ja jeszcze włożę, włożę...
No właśnie, ale zamiast otworzyć rynek na to, żeby ludzie byli tak, jak jest to chociażby w Danii, że ja mogę zwolnić pracownika z dnia na dzień, ale Właśnie ubezpieczenie przejmuje, państwowe ubezpieczenie przejmuje jego wynagrodzenie, które jest na poziomie siedemdziesiąt procent ostatniego. I wtedy pracodawcy się nie boją ani zwalniać, ani zatrudniać, a u nas mamy sytuację, w której jak jest nawet koniunktura, to wcale nie ma takiej zwyżki zatrudnienia.
Ale ja bym przyjął wasz argument, ale jeżeli mówimy o pięćdziesięciolatkowi, brakuje piętnaście lat do emerytury i bardzo dużo mu brakuje do wieku ochronnego.
Ale dlaczego?
To jest pierwsza rzecz.
Ale nie ma tych problemów w Danii. Dlaczego nie przyjmiemy zasady, że z jednej strony jest, e, rynek jest elastyczny, bo tam jest zasada elastyczności, ale z drugiej strony gwarancja bezpieczeństwa socjalnego. Można te dwie rzeczy połączyć.
Ale pa, panie redaktorze, ale kto będzie zwalniał pięćdziesięciolatka, jeżeli on dla firmy ym, przynosi wartość dodaną, jest dla niej skarbem, ma, ma doświadczenie, ale ze względu na, ale ze względu na wiek go chcą zwolnić?
No mam mnóstwo takich listów. Nie mówię o zwalnieniu, ale mówię o przyjęciu.
No na pewno tego, czegoś takiego nie ma.
Jest, mas, jest od zawsze w Polsce problem z przyjmowaniem do pracy ludzi pięćdziesiąt plus.
Nie.
To jest ogromny problem i to jest, mam masę listów w tej sprawie.
Nie, nie. To... Pro, ale dobrze, ale panie redaktorze, proszę zobaczyć, jaki jest system.
Ludzie się przebranżawiają i nie są w stanie znaleźć roboty.
Z drugiej strony, jeżeli ktoś już nabędzie uprawnienia emerytalne, to wszędzie w ogłoszeniach pracy jest zatrudnienie emeryta, bo on już jest jakby po tej stronie zabezpieczony, jeżeli chodzi o świadczenia właśnie emerytalne, ale z drugiej strony on jest najbardziej cennym pracownikiem, rencista emeryt, czyli to system wymusza albo właśnie zwalnianie ludzi, albo zatrudnianie tych, którzy już mają prawo.
Ale ja nie wiem, co by było, gdybyśmy znieśli ten wiek ochronny, gdybyśmy znieśli płacę minimalną, gdybyśmy znieśli ten kodeks pracy.
No nic, nic, by, nic by nie było.
Przecież...
Byłoby jak w Stanach, jak w Stanach Zjednoczonych, panie redaktorze.
No właśnie, nic by nie było, tak.
A co się w Stanach Zjednoczonych dzieje?
To niech pan mi wytłumaczy jedną rzecz. Tak, ja ten przykład podaję od kilku dni, jeszcze raz go wezmę. Mamy ceny w sklepach takie same jak na zachodzie, prawda? Mniej więcej to samo.
No, mniej więcej.
Nie wiem.
Wyższe,
Wyższe.
Czasami wyższe,
przepraszam, wyższe.
Dobra, wyższe.
tak.
Okej. Mamy sklep porównywalny w Niemczech, jakiejś sieciówki spożywczej i mamy na przykład w Polsce. I one są podobne, sieci, bo tyle samo sprzedają towarów mniej więcej, zarabiają tyle samo kasy, no bo wiadomo, że to są ceny nawet w Polsce wyższe, to w Polsce więcej zarobi taki sklep. To dlaczego sklep w Niemczech płaci swoim sprzedawcom więcej, a sklep w Polsce płaci swoim sprzedawcom mniej?
A na pewno pan porównywał ten y, przychód tych sklepów, bo zdecydowanie się nie zgadzam, ponieważ tam jest, są jednak wyższe wynagrodzenia, więc ludzi stać na więcej towarów i więcej kupują, więc na pewno w tych sieciach.
Ale no, Polak zje tyle samo masła, co Niemiec, prawda?
A masła, masło to zje może tyle samo, ale innych rzeczy zje mniej, jakichś może ekskluzywnych, więc tutaj to jest też kwestia obrotu.
Nie, tak samo, no sklep spożywczy.
Jak mamy duży obrót, możemy mieć tak większy, większy ten dochód, z którego możemy więcej płacić. Zresztą gdybyśmy u nas zrobili tą płacę minimalną, jak pan myśli, dwa razy taką, jak jest dzisiaj, jaki byłby efekt na rynku?
A jaką pan by chciał płacę minimalną?
Ja bym, ja bym w ogóle zniósł płacę minimalną, a jeżeli już ma być, to, no to żeśmy na ten temat też rozmawiali, to regionalną.
Jaka powinna być? Ale jakby pan zniósł płacę minimalną, to by się nędza zaczęła.
A skąd?
Jak skąd?
A z jakiego, z jakiego powodu? Myśli pan, że przy dzisiejszym, w dzisiejszym...
A z takiego, bo tu była kiedyś pani y, od sieci handlowych i powiedziała coś takiego. Daję, płacimy tyle, ile musimy. Jeżeli nagle na przykład pojawi się bezrobocie i ludzie zaczną pracować za dwa tysiące pięćset na przykład do ręki, bo będzie bezrobocie, albo w jakiejś miejscowości jest to bezrobocie gdzieś ten, to wy tyle zapłacicie, bo nie zapłacicie więcej.
Jak będzie bezrobocie, to rzeczywiście trzeba takie instrumenty wprowadzać.
Jeżeli płacicie na czarno, a są tacy, jeżeli płacicie na czarno, jeżeli zmuszacie wielu ludzi do, do przychodzenia do pracy na firma firmę, to, to ja sobie potrafię wyobrazić, co będzie, jak nie będzie płacy minimalnej.
A dzisiaj nie ma bezrobocia, nie ma bezrobocia.
Ale czy pan redaktor sobie nie jest w stanie wyobrazić, że to właśnie te wszystkie sytuacje tworzenia firm jednoosobowych, które rząd lata temu wymuszał, zachęcając bezrobotnych, że znajdziesz pracę, kiedy będziesz miał jednoosobową firmę, właśnie były efektem wcześniej takiego podwyższania wynagrodzeń, nie wynagrodzeń, tylko opodatkowania pracy, że sam rząd doprowadził do arbitrażu cenowego, czyli praca na etacie była znacząco droższa niż zatrudnienie tego samego pracownika, który prowadził firmę. I dzięki temu mamy osiem tytułów zatrudnienia, z czego praca na etacie jest najbardziej opodatkowana ZUS-em, składkami i podatkami. Stąd naturalnym sposobem jest, że niektóre firmy w, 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 używają tego arbitrażu, który jest oficjalnie na rynku właśnie cenowego. Gdyby polskie rządy, lub mówię w liczbie mnogiej, wybrały najlepsze praktyki z państw Unii Europejskiej, tak jak podawałem z Danii, przyjęcie z jednej strony zasadę, że bierze na siebie gwarancję dla pracowników, a nie przerzuca koszty dla przedsiębiorców, bo wtedy jak się próbuje na przedsiębiorców przerzucać koszty, to oni minimalizują właśnie wszystkie te ryzyka i wtedy ma pan takie sytuacje.
Ale,
Ja jeszcze jedną ważną
Ale to jest konsekwencja
ale za chwilę pan Abra...
rzecz.
polityki rządu.
Jedną ważną.
Ale panie Andrzeju, bo to jest tak, bo jeden z widz Danii do mnie napisał. Ma pan rację, tam w Danii tak faktycznie jest. I ten zatrudniony płaci dużo na to ubezpieczenie. I faktycznie to ubezpieczenie jest fajne.
A my też płacimy.
Ale to się dzieje za akceptacją pracodawców, którzy płacą dużo więcej swoim pracownikom. U nas to jest koszt pracy, muszę mu tyle płacić, bo on takie ubezpieczenie sobie płaci i tak dalej.
Tak, ale oni, ale on, nie, nie, dobrze, nie, nie, ale dobrze, tylko że pracodawca płacąc wie, że jeżeli jego w firmie jest ciężka sytuacja, to on może z dnia na dzień zwolnić pracownika, bo wie, że ten pracownik będzie zabezpieczony przez e, ubezpieczenie państwa.
I u nas by tak płacili pracodawcy.
Ale my mamy, płacimy i miliardy złotych leżą.
Ale gdy, jakbyśmy zmienili system, to tak.
Panie, panie redaktorze, miliardy złotych leżą z tego funduszu nieużywane.
Ale ja już, ale nie, panie Abramowicz, bo ja już widzę na przykład, że wprowadzamy model duński i pracodawca się cieszy, tak stary, będę ci płacił tysiąc więcej, ty będziesz z tego pięćset płacił na przykład na ten fundusz i ja wiem, wiem że cię za...
Ale no.
Nie zapłaci w życiu, panie Abramowicz, w życiu, żadnej podwyżki.
Dobrze, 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 dobrze. To przejdźmy teraz do takiego modelu.
Jest ten ciągłe podnoszenie płacy minimalnej także związane z inflacją. Jak jest inflacja duża, to nawet dwa razy do roku podnosimy płacę minimalną. No i pracownicy dostają tą podwyżkę i jak pan myśli, jak długo oni się mogą cieszyć w sklepie z tej podwyżki?
Bo robią inflację, tak?
Ile czasu? No, no ale oczywiście!
Nie, nie oni robią inflację.
Nie oni robią inflację. No inflacja jest z tego, że się podnoszą koszty kogoś, kto na przykład wytwarza dany produkt albo robi usługę, no to naturalne jest, że musi podnieść ceny.
To kto robi?
I teraz podnosi ceny, no to przychodzi rząd i mówi, no inflacja, musimy w lipcu znowu podnieść cenę minimalną. Podnoszą. No i to jest niestety spirala cenowo-płacowa. To jest y, znane ekonomistom zjawisko. Ludzie się cieszą tylko przez chwilę, a potem już...
A wie pan co, czytałem, to była czołówka w Rzepie, to było mniej więcej półtora roku temu, rok temu. To była słynna sprawa we Francji. Rząd oskarżył sieci hipermarketów o to, że same nakręcały bez sensu zupełnie, czy z sensem, dla nich sensem, ceny, napędzając inflację we Francji. I tak było w wielu krajach.
Nie, nie,
Zażądali od hipermarketów, żeby tego absolutnie zaprzestały tych praktyk, tam były groźby procesów sądowych. Chce pan powiedzieć to, że jak ja mam zapłacić za masło dychę, za jajko półtora złotego i tak dalej, to niech mi szef tej podwyżki nie daje, to ja wtedy zduszę inflację? No na litość
nie, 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 nie.
Ale oczywiście,
boską, no.
Przepraszam bardzo.
że tak. Częściowo tak.
Odróż...
Moim kosztem, kosztem ludzi?
A nie, no jak zapłaci za to jajko złoty pięćdziesiąt, a nie złoty osiemdziesiąt, to jemu jest wszystko jedno, ile on zarabia.
Nie, panowie, ale... Panowie, ale mylicie dwie rzeczy. Po pierwsze drożyznę, a drożyzna jest wtedy, kiedy faktycznie rząd wymusza kolejne podwyżki wynagrodzeń, które przekładają się później na ceny produktów i usług, od inflacji. A inflacja wyłącznie jest wtedy, kiedy rząd produkuje więcej pieniędzy. A tutaj mamy tylko efekt podwyżki, bo no oczywiście, no zawsze na koniec jest interwencja rządu, czy w dodruku pieniądza, czy w wymuszaniu wyższych kosztów po stronie gospodarki.
No to wina rządu, nie ludzi. Panowie, to jest tak i drodzy widzowie, w ten sposób. Ja rozumiem argumenty przedsiębiorców, ale ja mam takie cały czas wrażenie, że to takie kręcenie, lawirowanie, co tu zrobić, żeby czegoś nie zrobić i tak dalej.
Bo system jest nieczytelny, jest mętny, jest zawiły, skomplikowany i on generuje tego typu sytuacje.
Ale ja patrzę, na zachodzie jest tak, że są te etaty, ludziom się płaci przyzwoicie, ludzi stać na ubezpieczenia, nikt niczego nie
Także, bo
Gdzie, a gdzie tak się przyzwoicie, gdzie się tak przyzwoicie płaci?
kombinuje, szczególnie Niemcy, Dania czy na przykład kraje skandynawskie.
W Niemczech, w Danii, tam są też grupy, i to duże grupy obywateli, którzy zarabiają w stosunku do kosztów życia niewielkie pieniądze. Tak jest na całym świecie. No niestety, życie jest...
Ale wie pan co, to nie jest tak na przykład, że coraz większy robi się problem z emerytami, którzy na przykład często mają po dwa i pół tysiąca, którzy idą na emeryturę i będą dostawali grosze. To jest problem, to jest problem Polski.
A to już jest inny problem. To jest problem
Problemem Polski jest to, że
nie Polski, dlaczego?
Polski.
zniszczmy sobie składkę zdrowotną na przykład, bo za dużo na zdrowie sobie wydajemy w Polsce, prawda?
Ale to nie jest składka zdrowotna, to jest podatek nie mający nic wspólnego z dbaniem o własne zdrowie, z róż, innymi jakby zakresem świadczonych usług.
No podatek, jak zwał, tak zwał, no.
Także to jest czysty podatek, także zacznijmy mówić, używać właściwych terminów.
A jak żeśmy podnieśli składkę zdrowotną, to się poprawiło nam wszystkim w służbie zdrowia państwowej?
No przecież ogromne pieniądze poszły po Polskim Ładzie tam do Narodowego Funduszu Zdrowia.
Tylko jak czytam, to jest dalej mało, jesteśmy, mamy jeden z najmniejszych proporcjonalnie budżet na służbę zdrowia.
No dobrze, mało. Panie
Ale wie pan
Nie,
redaktor, mało, ale czy lepiej?
dlaczego?
nieprawda.
Czy lepiej się, czy zrobiło, czy lepiej?
Ale w czym jest problem dla osoby zamożnej zapłacić składkę zdrowotną? W czym jest problem? Ja się zastanawiam.
Ale to nie jest składka, przepraszam bardzo.
Jak ktoś zarabia, okej, jasne, ale to idzie do budżetu, to
Czym jest problem zapłacić większy
Nie, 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 nie,
idzie, to idzie
podatek?
nie, nie.
trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy złotych zarabia, to czym miała problem, żeby zapłacić więcej? No?
Wie pan co, gdyby rzeczywiście po Polskim Ładzie ten efekt poprawy działania służby zdrowia był widoczny, to myślę, że wielu przedsiębiorców by powiedziało, dobrze, zapłacimy więcej.
Ale wie pan, że chodziło o coś innego. Chodziło, chodziło o solidaryzm tak naprawdę.
No ale,
Nie, solidaryzm jest dla biurokracji dobry, bo to nie pozwala uczciwie.
Chodziło o to, żeby ludzie... Nie, nie, chodziło o to, żeby ludzie zamożni płacili też składkę, jak ją tam zwał, podatek zdrowotny i tak dalej, a nie, bo oni, nie, bo oni płacili prywatne ubezpieczenie, panie Adamie, płacili prywatne ubezpieczenie dla siebie, dla żony, dla dzieci i oni to często mówią, często mówią coś takiego.
no dobrze, dobrze, zapłacili.
Ja się ubezpieczyłem, ja sobie zdrowie załatwiłem, to co mnie obchodzi Państwowa Służba Zdrowia? Taki jest sposób myślenia.
Jest, jest też taki,
Dlatego jest taki.
Pan Abramowicz, pan Abramowicz?
jest też taki, ale wróćmy do, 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 do...
I jest powszechny.
Dobrze, ile miliardów więcej wpadło do Narodowego Funduszu Zdrowia po Polskim Ładzie?
Nie chodzi o to.
Czy się poprawiło?
Chodzi o to, żebyście wy, przedsiębiorcy, wiedzieli jedno, że ludzie, którzy u was i dla was pracują, wytwarzają swój dobrobyt i wasz dobrobyt. I waszym obowiązkiem jest obronić ojczyznę i waszego pracownika.
Dobrze, jak my...
I waszym obowiązkiem jest płacić składki na państwo i tego pracownika, a nie tylko pracownika.
Naszym obowiązkiem jest płacić podatki, tutaj pan Andrzej słusznie mówi, że to jest podatek, ale jeżeli my płacimy podatki, to chcielibyśmy mieć dobre drogi, dobre wojsko, dobrą policję i dobrą służbę zdrowia.
Jak najmniejsze, a jak nie, to ominiemy, tak? A co ma...
Płaciliśmy kilkadziesiąt miliardów złotych więcej po Polskim Ładzie i nic się nie zmieniło. Jeszcze gorzej jest jak było, panie redaktorze. No to może zacznijmy od reformowania tego systemu.
Ale wie pan, jakie podatki są? Na przykład ludzie, którzy mają, nie wiem, ci, którzy są na firmach jednoosobowych, ci najbogatsi, prawnicy, dziennikarze i tak dalej, i tak dalej. Po kilkadziesiąt tysięcy złotych to jest. To mają albo osiem i pół procent, albo mają te wszystkie zryczałtowane, to jest niziutko, V A T sobie jeszcze odliczą. To są podatki?
No ale okej, to czyli co?
Płacimy podatki, jakie podatki?
Czy, czyli...
Jeszcze z tych rąk to osiemset plus darmo zjadą dajemy.
Czyli, czyli jeszcze więcej będziemy płacili tych podatków i dalej będzie źle, albo jeszcze gorzej.
Nie, bo macie mnóstwo ulg, bo możecie sobie samochód kupić w leasing, jeden, drugi, trzeci dla rodziny.
Eee, to, to jest dopiero po,
Macie innego rodzaju ulgi. Jaki nie jest?
to jest dopiero populizm, co pan opowiada.
Tak, populizm.
No tak.
Z kancelarią akurat podatkową współpracuję, wiem, jak to wygląda
No dobrze,
I co?
mniej więcej.
a panie redaktorze, zauważył pan, że y, obywatele, nie przedsiębiorcy, ale zwykli obywatele zaczęli kupować sobie prywatne abonamenty w prywatnej służbie czy o usługach medycznych, dlatego, że rządowa służba zdrowia przestała działać, a poza tym przedsiębiorcy, żeby nie tracili ich pracownicy czas w tych kolejkach, przecież jak masowo polskie firmy zaczęły wykupywać abonamenty dla swoich pracowników. To jest miara zapaści rządowej służby zdrowia, gdzie żadne pieniądze nie są w stanie poprawić jakości usług, ani skrócić czasu. Także Zacznijmy może od tego, że to trzeba zmienić, tak jak to się zmienia w innych państwach,
A nie
Tu się z panem
naprawdę.
można, a nie można, panie redaktorze, zrobić takiej reformy?
zgodzę.
Przecież to jest takie proste. Wyliczono, że około dziewięćdziesiąt złotych Narodowy Fundusz Zdrowia dopłaca, płaci każdemu pacjentowi w tych specjalistycznych przychodniach samorządowo-rządowych. Tak, około dziewięćdziesiąt złotych. <clears throat> Więc jeżeli mamy kolejkę i ktoś musi czekać na badanie prostaty dwa i pół roku, to już w zasadzie można powiedzieć, że może być za późno. To może, bo go nie, nie stać na tą służbę prywatną, to może dajmy mu te dziewięćdziesiąt złotych i niech idzie gdzie chce, niech to zaniesie gdzie chce. Rozmawiałem z lekarzami, rozmawiałem z pielęgniarkami, w ciągu pół roku ceny nam spadną do około dziewięćdziesięciu złotych, tyle ile kosztuje no, do prywatnego lekarza, który nie ma umowy z y, N F Z-em.
Zaniesie gdzie? Wie pan, ile kosztuje wizyta u lekarza?
Wiem, wiem.
dziewięćdziesiąt złotych nie kosztuje.
Nie, oczywiście, ale będzie kosztować.
Ale to dlaczego na przykład...
Ale, ale poczekaj, Andrzejku, przepraszam. Będzie kosztować, ponieważ y, otworzy się rynek. Młodzi lekarze zaczną otwierać sobie prywatne praktyki. Niech pan pomnoży, ilu można pacjentów przyjąć w godzinę?
To pan chce sprywaty...
Ale ilu, ilu, ilu pacjentów w godzinę? Czterech?
No.
E, cztery. Cztery razy dziewięćdziesiąt? Ale ile, ile cztery razy dziewięćdziesiąt?
Ale wie pan, co pan proponuje? Wie pan, że je...
trzysta sześćdziesiąt złotych.
sprywatyzowaliśmy sobie zęby, stomatologię i dzięki...
Dzięki Bogu, bo byśmy, bo byśmy dzisiaj nie mieli w ogóle, bo dzisiaj byśmy w ogóle nie mogli leczyć zębów.
Jakie dzięki Bogu? Jakie dzięki Bogu? To idź pan i kup za kilka tysięcy aparat na przykład ortodontyczny dla dziecka. Wizyta u lekarza, leczenie kanałowe, to są tysiące złotych. Pan wyda całą swoją pensję, pana stać na leczenie kanałowe, ludzi nie stać.
No ale, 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 ale widział pan, że Polacy chodzą bez zębów? W, w swojej masie, w swojej większości?
Mamy najgorsze zęby w Europie, jak czytamy, bo ludzie nie leczą zębów, bo jest drogie.
Dobra, dobrze, ale, ale,
I pan to proponuje, żeby jeszcze na inne dziedziny medycyny.
ale sprytnie pan, prze, ale sprytnie pan przeoczył te moje trzysta sześćdziesiąt złotych za godzinę.
trzysta sześćdziesiąt złotych. Wie pan co?
No, dla lekarza, dla
Panie redaktorze,
Wizyta u lekarza to są...
lekarza.
proszę zobaczyć, jakie, jak rozwiązano w Polsce problem z zaćmy u polskich obywateli.
Wystarczy czy nie? Wystarczy czy nie trzysta sześćdziesiąt złotych za godzinę? Z pieniędzy N F Z-u.
Otóż kolejki były wielomiesięczne, nawet ponad rok. I okazało się, że w wyniku dyrektywy unijnej można te same zabiegi wykonać na koszt polskiego rządu w innym państwie. Całe operacje zaćmy zostały wykonywane w Czechach, o, o, specjalne autobusy kursowały, y, które przewoziły pacjentów i dopiero to wymusiło na N F Z-cie y, zmianę dostępności usługi, jakim była operacja zaćmy. Czyli dopiero konkurencja wymusza dostępność usług. Jeżeli nie będzie konkurencji, to niestety będziemy mieć monopolistę, który dyktuje czas i jakość i cenę, która nie ma...
Mamy konkurencję na rynku stomatologicznym.
A dlaczego, dlaczego nie może być?
No gdzie ja mogę iść do dentysty tanio na przykład? Wyleczę zęby kanałowo na przykład za stówkę.
Za chwilę właśnie Turcy wjeżdżają do Polski z usługami tańszymi niż w Polsce.
Ale to jest mit. Na rynku stomatologii nie wyleczę
Nie, nie, nie.
No
Właśnie mówię.
tanio zębów.
ale, ale, ale to uważa pan, że wszyscy stomatolodzy to pływają w, nie wiem, w złoto?
Nie, nie mówię tego. Nie, nie mówię tego.
No przecież no to jest cena rynkowa.
Absolutnie nie. Ale sprywatyzowanie stomatologii spowodowało, że duża część Polaków, ogromna część Polaków nie ma dostępu do dentysty.
Tyle to ich kosztuje. Mu...
A pan to proponuje w innych dziedzinach
To jest, to jest czysty
Ale czy w systemie państwo...
medycznych.
populizm, czysty populizm,
Dobrze, tylko...
No jaki populizm?
naprawdę.
Wie pan, ile,
Naprawdę uważa pan...
Że większość...
Aparat ortodontyczny pięć tysięcy. Wie pan, że są wyspecjalizowane, pięć minimum. Wie pan, że są wyspecjalizowane firmy, które udzielają rodzicom zdesperowanym kredytów na usługi medyczne? Wie pan?
A wie, a wie pan, dlaczego
Właśnie w stomatologii.
Tak, a wie pan,
kosztuje pięć tysięcy?
Bo ludzi nie stać.
że na, nie, nie.
Ale dlaczego kosztuje pięć tysięcy?
Za pana minimalną, którą pan uważa, że jest za dużo w Polsce, ta minimalna cztery tysiące sześćset i to brutto, nie może pan dla dziecka aparatu dentystycznego kupić.
Brutto to jest pięć,
Dobrze, a, a wie pan
Za te pieniądze.
brutto to jest pięć i pół tysiąca.
na N F Z jakie są, jaka jest jakość materiałów?
My płacimy pięć i pół tysiąca.
To akurat N F Z finansuje bardzo starą technologię plomb, która jest nieużywana już w normalnej, prywatnej praktyce. To N F Z takie właśnie oferuje panu usługi.
Ja jeszcze się zapytam pana redaktora, dlaczego u nas na przykład nie ma y, y, ponad dwudziestu kas chorych, tak jak są w Niemczech, i one tam walczą o klienta i jednocześnie y, y, wymuszają wysoką jakość y, usług.
Najniższej i najgorszej jakości.
Dlaczego u nas jest jedna, tak, jeden N F Z?
I konkurencyjną cenę.
A pracodawca w Niemczech płacił ubezpieczenie zdrowotne za swojego pracownika?
Dlaczego tak jest? No płaci.
O!
No płaci, przecież my też będziemy płacili, tylko niech nam zrobią w końcu reformę, która spowoduje poprawę jakości, skrócenie kolejek i, i wtedy my zobaczymy, że jest za co płacić.
Drodzy widzowie, to prawda jest, że nasza rządowa służba zdrowia działa jak działa i wszyscy wiemy, jak ona działa, to jest... źle działa, tak to trzeba powiedzieć. Z tą, pry...
No i jak, do, jak dorzucimy pieniędzy, będzie lepiej działała?
z tą prywatną... Z tą prywatną, z tą prywatną, nie wiem, ale, z tą pry...
Będzie lepiej działała? A nie wie pan, my wiemy, że nie.
ale za chwilę powiem na koniec jedną rzecz. Z tą prywatną też już nie jest najlepiej, też są kolejki. Taka też jest prawda, drodzy państwo, bo dlatego, że wszyscy tam lecą, uciekają i tam też są kolejki i oni nie dają rady. Ale prawda jest też inna, drodzy widzowie. Prawda jest taka, wszyscy, i przedsiębiorcy, i pracodawcy tworzymy jedno państwo. I nie może być tak, że tylko pracodawcy mają płacić do, na, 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 na służbę państwową, bo pracodawcy na przykład często jest tak, mają swoją kasę i oni się ubezpieczą prywatnie. Tak nie może być. Musi być solidaryzm społeczny. Musi być.
Tylko,
Ale może być konkurencja kas chorych, tak jak jest w innych państwach Unii Europejskiej.
Tak jest.
tylko wśród tych dwóch milionów siedemset tysięcy przedsiębiorców yy, zdecydowana większość ma dochody niższe niż średnia czy, czy średnia krajowa i żyją tak samo jak zwykli Polacy, panie redaktorze.
A mogliby na przykład na etacie i gdyby nie było tego dziadostwa i za nich pracodawca by płacił wszystko, co trzeba, to byłoby w porządku. A tak robimy fikcję pod tytułem, że mamy dwa miliony ileś set tysięcy przedsiębiorców.
I bardzo dobrze.
Adam Abramowicz, dziękuję serdecznie. Andrzej Sadowski, nie, ja się muszę uspokoić, drodzy widzowie.
Dziękuję.